Cześć, jestem Kador, a to są wyniki plebiscytu na najlepszą markę, czyli na najlepszego producenta sprzętu rolniczego w grze Farming Simulator siedemnaście. Według przeprowadzonej ankiety najlepszą marką w F S siedemnaście został Fendt. Jak widać, bardzo dobrze, że marka Fendt powróciła do farminga po tylu latach. Na miejscu drugim mamy Massey Fergusona, który jest tutaj nową marką. Na miejscu trzecim mamy New Hollanda, który już był w poprzedniej części. Na miejscu czwartym Valtra, która również jest tutaj nową marką. I na miejscu piątym J C B, który powrócił z Farminga piętnaście. Pozostałe miejsca wraz z wynikami ankiety widzicie właśnie teraz na ekranie. Tak więc nareszcie zakończyły się plebiscyty, w których udało nam się wybrać najlepszy traktor, najlepszą maszynę oraz najlepszą markę w grze Farming Simulator siedemnaście. Mam nadzieję, że ta mini zabawa wam się spodobała i dziękuję wszystkim, y, za udział. Ja już się z wami żegnam. Cześć!